Grand PiK 2021. Konkurs artystycznych form radiowych od 22 do 25 czerwca. Ogólnopolskie święto twórców radiowych.
Mój reportaż opowiada o mieszkańcu Ksawerowa, małej miejscowości pod Łodzią, który pewnego dnia dowiaduje się, że zostaje aresztowany. Stawiane są mu zarzuty udziału w grupie przestępczej przemycającej narkotyki z Niemiec do Polski. No i w trakcie śledztwa okazuje się, że jedynym dowodem, który go obciąża, są zeznania tak zwanego małego świadka koronnego. Zresztą nie tylko jego, mały świadek koronny pomawia również trzy inne osoby w tej sprawie. No i pan Piotr zostaje skazany przez sąd przy pierwszej instancji na ponad 7 lat więzienia i cały czas próbuje przekonać, że padł ofiarą pomyłki, padł ofiarą pomówienia. No ale niestety wymiar sprawiedliwości nie daje temu wiary. I to jest historia jego rodziny, jak oni przeżyli tę sytuację, w której się znaleźli. I jest to sprawa, która trwa nadal, bo rozpoczął się proces apelacyjny i cały czas zakończenie pozostaje otwarte. To jest też ciekawe, że nikt nie znalazł narkotyków, które zostały przemycone, a jest to prawie 200 kilogramów. Natomiast ten motyw kafkowski też jest ciekawy, bo tak naprawdę taka historia mogłaby się przydarzyć każdemu z nas. Do każdego może zapukać, mogą zapukać funkcjonariusze policji, aresztować i w zasadzie jesteśmy w środku historii, o której nie mamy zielonego pojęcia i nie wiemy, jak się z tego wydostać.
Polskie Radio PiK.